Witajcie kochani w zapowiedzi kursu numerologicznego numer dwa, czyli drugi etap, na który serdecznie zapraszam. Już kiedy, już Wam mówię, terminarz od dwudziestego dziewiątego kwietnia do siedemnastego czerwca będziemy wykonywać trening duchowy, trening numerologiczny. Dla kogo jest ten kurs? Kurs jest oczywiście dla wszystkich absolwentów kursu numerologicznego poziomu pierwszego, bądź dla wszystkich tych, którzy po prostu mają jako takie pojęcie o numerologii. Co to znaczy jako tako? To nie jest żaden japoński zwrot, tylko chodzi o to, żeby mieć jakieś podstawy, punkt wyjścia. Trzeba mieć jakąś bazę, żeby móc dalej iść w numerologię, czyli kontynuować to na etapie drugim, wykonywać już ćwiczenia praktyczne, trening praktyczny. Czyli jaka wiedza jest potrzebna, żeby przede wszystkim umieć wyliczyć sobie numerologicznie swoją drogę życia, wyzwania główne i poboczne, jak również punkty zwrotne. To będzie takie najistotniejsze. To jest najistotniejsze, to jest ten punkt wyjścia. Natomiast ym, oczywiście łatwiej będzie absolwentom y, kursu numerologicznego tego pierwszego przystąpić do drugiego. Także serdecznie zapraszam. Zaraz podam program, yy, powiem Wam, czego się możecie spodziewać, jaka jest cena i różne jeszcze inne szczegóły. Natomiast y, oczywiście y, tutaj droga nie jest zamknięta do żadnego kursu. Cały czas to powtarzam, że można wykupić pakiet kursu numerologicznego, y, ten poprzedni, jak również kursy tarota, czy jasnowidzenia, czy medytacji i telepatii. To wszystko wciąż jeszcze jest do zdobycia jak najbardziej. Jeszcze jest, bo może przyjdą takie czasy, że już nie będzie możliwości, więc korzystajcie, póki jest okazja. Więc po kolei takie dane techniczne, bo to Was najbardziej interesuje i pytacie, i powielacie te pytania, więc żeby tu już nie było nieporozumień. Termin, jak sobie zaplanować czas. Starzy bywalcy to wiedzą, że zawsze co sobotę przesyłam materiał na pocztę mailową każdego uczestnika. Nie będzie tym razem inaczej, a zatem od dwudziestego dziewiątego kwietnia do siedemnastego czerwca, co sobotę, co tydzień rano, przed południem każdy uczestnik może spodziewać się nadesłania na jego pocztę mailową gotowego nagrania. Cena kursu pięćset pięćdziesiąt złotych, osiem lekcji, osiem spotkań. To nie są spotkania godzinne, czasami ta godzina jest dość mocno przekroczona. Bywały takie lekcje, które nawet się nie zamknęły w, w dwóch godzinach, zdarzało się, więc to będzie bardzo różnie z tym czasem. Może to być godzina, może to być dłużej, tu może być bardzo różnie. Zapisy oczywiście są równoznaczne z wpłatą, jeżeli rezerwujecie, jeżeli zgłaszacie chęć uczestnictwa, to jednocześnie dokonujecie przelewu i potwierdza, potwierdzacie ten przelew, przesyłając na moją z kolei pocztę mailową potwierdzenie tego przelewu, tak? Więc y, oczywiście w przypiętym pierwszym komentarzu pod tym filmem będzie również podany namiar do rachunku bankowego, żeby również tutaj nie było powielania pytań i sytuacja, żeby tu była jasna i klarowna. I teraz program, bo myślę, że to jest najważniejsze. Podczas gdy pierwszy kurs numerologiczny był taką, powiedziałabym, oprawą obrazu, tak to można powiedzieć, bo to taka, takie, takie pewne aspekty teoretyczne, żebyście wiedzieli, jak trzymać ramy, jak się poruszać, że tak powiem, w tej przestrzeni. Natomiast ten środek jest wypełniony praktyką, która będzie usprawniała Wasze funkcjonowanie w energiach, dlatego że, uwaga, każda litera, każdy dźwięk, każda melodia, imię, nazwisko, adres, wszystko, zapis kształtu właśnie wypełnienia treścią tych ram jest związane z przekazem i treścią numeryczną, numerologiczną. Będziemy opierać się na tym drugim kursie na trzech systemach, czyli na numerologii chaldejskiej, na numerologii pitagorejskiej i na numerologii kabalistycznej, czyli drzewo życia. I jeszcze tak troszeczkę tutaj, bo tu widzę dwie lekcje będą nawiązywały do numerologii tamilskiej, numerologii tamilskiej. Czyli w gruncie rzeczy mamy takie cztery filary, nie? Pitagorejska, yy, mamy tą chaldejską, tamilską i drzewo życia, czyli yy, kabalistyka. Czyli tak, drugi kurs to jest praca z energią yy, liczb i na tych ośmiu lekcjach poznacie techniki, to będzie praktyka, to nie będzie jakaś tam teoria, tylko konkret, konkret, tak? Ym, czyli po kolei, tu już program Wam teraz przedstawiam króciutko, czyli co dziedzi-, dziedziczysz, a co aktywizujesz w tej inkarnacji, czyli ym, poznacie tutaj ym, technikę obliczania numeru aktywnego i numeru dziedzicznego i z czym to się wiąże, jakie są tego konsekwencje.
W nawiązaniu do tego punktu pierwszego dowiecie się, skąd pochodzicie, czyli tutaj numerologia tamilska będzie nam bardzo pomocna. Określi nasze pochodzenie. Kolejna rzecz, numer dwa, to podróż energetyczna przez czakry, czyli wzmacnianie numerologiczne czakr, czyli poznacie taką technikę, która doenergetyzowuje czakry przy pomocy właśnie numerologii, również to można zrobić. Kolejna rzecz, to o czym często mówicie, piszecie i to jest troszeczkę takie błądzenie we mgle, czyli numery widzicie jedenaście jedenaście, dwadzieścia dwa dwadzieścia dwa albo trzecia trzydzieści trzy w nocy, czy gdzieś jakiś taki adres trzy przez trzydzieści trzy, nie? I mówicie znak, owszem znak i właśnie te liczby cudów i liczby mistrzowskie yy, poznacie, ale to nie są stricte liczby mistrzowskie jedenaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy, czterdzieści cztery, bo to było na kursie pierwszym. Teraz poznacie yy, kontekst yy, otwierania się poprzez przekaz jedenaście, jedenaście, dwadzieścia dwa i tak dalej portalu. To są energie portali, energie bram i o tym będziemy również y, mówić. Y, Kolejna rzecz, trening duchowy w oparciu o wibracje numerologiczne, czyli poznacie technikę numerologiczną przesuwania energii przez czakry. Dalej poznamy podliczby, nie tyle wszystkie możliwe, bo nie, tu byśmy nie wyczerpali tematu, natomiast które podliczby, bo są podliczby szczególne, powodują zmiany we wspomnieniach w duszy, czyli nauczycie się, jak zdobyć właśnie dostęp do informacji, która zawiera się w waszej duszy przy pomocy numerologii, czyli będziemy obliczać kod celu i nauczycie się z tym kodem pracować. Kolejna rzecz to jest ożywianie zapomnianej energii minionych misji życiowych poprzez właśnie uaktywnianie tego kodu celu. To jest kolejna taka, powiedziałabym, subtechnika do tej techniki poprzedniej uzupełniająca. Dalej, jak wykorzystać kod celu, by świadomie kreować swoją obecną misję na Ziemi. I ym, poznacie różne sekwencje liczb wysokowibracyjnych, które pomogą przywoływać tak zwanych strażników światła. Czyli to jest przywoływanie energii czyjej? Wielkich nauczycieli, mistrzów. Czyli na przykład, no tutaj takie kil-, kilka przykładów wymienię, oczywiście tu tematu nie wyczerpiemy, możecie prosić o pomoc właśnie te energie mistrzowsko-nauczycielskie, Yoganandę, Buddę, energię Jezusową, energię na przykład Joanny d'Arc i tak dalej, i tak dalej, po prostu energię światła, energię nauczycieli światła. Takich się ogólnie tutaj określa. I w tych ośmiu lekcjach ten program się tutaj zamyka. Program jest bardzo obszerny, zatem ja od razu mówię, jedna lekcja to nie musi być jedna godzina, to może być jedna godzina, ale trzeba się uzbroić w cierpliwość, bo czasami naprawdę to trwa dosyć długo. No i starzy bywalcy kursów potwierdzą, że z tym oczywiście bywa bardzo różnie. Ja myślę, że to wszystko, że tutaj już wyczerpałam temat, program Wam przedstawiłam, kwotę kursu podałam, termin również, jak to się będzie odbywało, też już Wam zaprezentowałam. Także co? Teraz to już tylko serdecznie zapraszam. Jeżeli ktoś ma ochotę przejść przez ten pierwszy kurs, który był bardzo bogaty, to było aż dwanaście lekcji, także zapraszam, tu jeszcze mogę nadesłać, możecie nadrobić tak zwane zaległości, jeżeli w ogóle nie macie pojęcia o numerologii, a zresztą często tak bywa, że niektórzy z Was są tacy pewni, nie? Takie chojraki, mówią, ja już wiem, a później po przejściu przez ten pierwszy kurs się okazuje, że coś tam wiedzieli, ale nie do końca, że tu jeszcze było dużo, dużo do uzupełnienia. Ta wiedza nie była taka skondensowana i wcale taka oczywista, jak się Wam niektórym wydawało, prawda? Przyznacie to ci, którzy przez ten pierwszy kurs przeszli. Także na drugi zapraszam, dwudziestego dziewiątego kwietnia ruszamy. Już można się zapisywać, a nawet trzeba, bo ja później y, tych rzeczy organizacyjnych nie ogarniam, bo ja na bieżąco mam co robić. To jest reiki i stacjonarnie, i na odległość, i czytania prywatne, i jeszcze te publiczne na kanał wrzucam, także tu się dużo dzieje. Także zapraszam na kursik, a w pierwszym przypiętym komentarzu pod filmem co będzie? No tu już taka e, czysta formalność, dane formalne do rachunku. Wszystkiego dobrego, kochani. Mam nadzieję, że humory i energia poświąteczna dopisuje, że jest wszystko w porządku. A jak nie, to zapraszam na doenergetyzowanie Reiki. Jutro dwunastego kwietnia robimy, przedstawię za chwilę rozpiskę na, w zakładce społeczność dla tych, którzy się już zapisali. Już więcej osób na, na dwunastego nie przyjmuję, tu już akurat mm, mamy ym, komplecik, nawet więcej, chyba piętnaście czy szesnaście osób. Także będę po prostu musiała wcześniej te zabiegi zacząć jutro, bo niestety nie będę w stanie mm, zrobić tak, jak to planowałam wcześniej. No, nie domknę się w czterech godzinach. Obliczyłam, że tak z pięć i pół godziny będę intensywnie tę energię przesyłać, także siłą rzeczy jutro będę totalnie padnięta i wyczerpana. No ale coś za coś. No, myślę, że yy, Ten dar uzdrawiania, on tak idzie właściwie w dwie strony. Nie myślę, tylko jestem o tym przekonana. Tego dnia, kiedy ja tę energię wysyłam, rzeczywiście czuję się bardzo zmęczona, a później w kolejnych y, czuję po prostu wzlot, tak, uskrzydlona, czyli wiecie, ten, to odbicie energii, ono też tak działa, że owszem, ono mnie męczy, ale też powoduje, że mm, obie strony tutaj na, na tej na przesyłaniu energii korzystają. I wy, i ja. Dobrze, kochani, to wszystko z moimi pacjentami Reiki. Słyszymy się jutro. Natomiast potencjalnych kursantów serdecznie zapraszam. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.